Joł siemanko, z tej strony pakizu. Dzisiaj gramy z, w Robloxa, ale Zombi Atak. To już troszkę sobie kiedyś grałem, sobie było fajnie. Ogólnie, no nie tym... Tyry, tyry. Tu ogólnie, o kurczę, one chcą mnie zeżreć. Muszę im dawać po hedzikach. No, co to mi się wyświetla teraz? Ja nie mogę. A co? Co? Aha. Jojoj. Ojojoj. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Bierzemy granata. E, granat. Dobra. E, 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 e. Bringer F U. Ja chcę tylko zobaczyć. O kurczę, dobra. Ja, ja, no ja nie mogę, no X nie mogę nawet nacisnąć, dobra. To było chyba tu? Tak. Ja chcę jednak o to. Ja chcę... Ja chcę Uzi. Ja chcę Uzi. No. Bring it a view. Dobra. Szybko. Dajemy mu hedzika, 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 hedzika. Ale skręcił. Ale skręcił. Dajemy mu po hedzie, po hedzie, po hedzie, po hedzie, po hedzie, po hedzie. On mnie goni, kurczę. Po hedzie mu dajemy, po hedzie, po hedzie. Ucieka nam, ucieka. Ale nubi, ale nubi, ale nubi. No w sumie też gdybym był w takiej, w takiej okolicy. Oj, oj. Oj, oj. Mam tr- troszkę mi zadał niby. Dobra, wszyscy da mu damy radę. Wszyscy mu damy radę. Ja, ja tu jak hedziki daję, to, to niby dobrze. Ja mam niby dobrą tu broń. Oj, oj, dobra, czy już wiem, co trzeba tu zrobić, ale i tak prędzej go zabijemy. Oj, oj, co ty zrobiłeś, cwaniaczku? Teraz będziesz miał za swoje. Okej. Dobra. Um. Mamy... Aha, tu trzeba dwa tysiące. No dobra.
Nie mam czasu na dobre. Oj, oj, dobra, dobra, dobra. Już cię ratuję. Próbuję cię ratować. Oj, oj. Dawaj, nie no, zaraz zginiesz. Dawaj ich nożykiem, dawaj ich nożykiem. Ja tu się nie chcę narażać, ale ty możesz ich nożykiem. Jeśli chcesz. Dawaj ich, ich nożykiem, dawaj. Dawaj ich nożykiem. Ty masz dobry akurat nożyk, ty masz dobry. Bym, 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 dobra, porobione. Okej. Ja nie mogę, czy tam... Co? Kurczę, zombiaków nie ma. Dobra, każdy na niego z nożem, każdy na niego z nożem. Każdy na niego z nożem. No kurczę, no. Każdy miał na niego z nożem. Każdy... On się teraz na mnie uwziął. Ja nie mogę. Ja mu strzelam heady, nawet jeśli nie widzę. O kurczę, o kurczę. Chodź tu, cwaniaczku, jeśli chcesz. Bąk, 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 bąk. Dobra, porobiony. A, a. No nie, on to wziął. A nie mam jeszcze tylu. trzynaście. No, uuu, chodź tu, chodź tu, bo ci dam. Tu tylko dwa razy im heada. Yy, walda. Oj, oj. Dobra, dobra. Nie bądź taki cwany, cwaniaczko. Teraz mogę go pokonać. Ale mało się przedostał. Jojoj, oni mnie zagonili w kozi róg normalnie. Ja muszę mu dać po headzie, po headzie. Chodź tu, chodź tu, chodź ty tu. A ja muszę wam dać po headzie. A ja mam sprinta. Kurczę. No chodź ty tu, no, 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 chodź tu. Dam ci po headzie, dam ci, oj, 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 ja miałem tu speeda, ale mi się skończył. Więc tu zombiaki macie akurat w tej chwili macie nie farta. W chwili, w chwili obecnej macie nie farta. Bo, bo Pakizu tu właśnie was zabije. Ciebie też zabije. Co, co będzie ten? Trochę ten. Wow, a co? O kurczę. Jakiego... Czego dosłownie zabiłem?
O, mam super tu power. Mam super tu power niby. I co mi to da? I co mi to da? Ej, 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 co mi to da? Nie żartuję, wiem, co mi to da, ale dawaj, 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 dobra, dobra. Nie, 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 nie. Ajajaj, wielki ząbek mnie nawiedził. Bero, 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 bero. Ororo. Ojej, oj. Tutaj zombiaki, zombiaki. Dajemy im, dajemy im w kości, dajemy im w kość. Szybko, szybko. Coś tu sobie trochę nie radzimy. No, znaczy, no radzimy sobie, ale niby tu się zblokował gościu. Możemy go spokojnie po... O nie, to jest najgorsze. O, możesz, możesz sobie iść, przepraszam, zombiaku. Możesz. Możesz sobie iść, bo ci podaję heady i nic mi nie zrobisz. Ja, ja pie... Ja piekę grzanki, co tu się dzieje? Dobra. Nie, no. Duru, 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 duru. Wow, co, co to jest? Typie, ej, to jest jakiś zombiak, czy nie wiem? Dobra, dawaj, dawaj, dobra. Teraz, zaraz będziemy mogli w sumie kupić nową broń, więc super. Albo nie będziemy mogli, nie wiem. Ojej, oj, ile, ile ty tu zombiaków masz na ten, masz na karku, kurczę. Nie mam czasu na to broń. Kupić lepsze. O, już mogę kupić sobie lepszą broń, ale najpierw ich zabiję, najpierw ich zabiję. O kurczę. Nie, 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 nie. Kupię sobie nową broń. Dobra. Kurczę, no i teraz mnie zabili. No i to muszę czekać. I co to? No. Nie, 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 ja nie chcę czekać. Oj. Nie, e, e. Mm, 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 mm. Musi mnie ktoś zabić. Halo. I to tam, gdzie ktoś mnie zabije. Halo, zabijesz mnie? Halo, halo. O, game over. E...
Dobra, i gdzie się zrespimy? Aha. Ło, ej, dobra ta broń za dwa tysiące. A bo to jest stacja paliw, o kurczę. To tu, to tu na serio, ej, to można szyby, szyby wybijać normalnie. O tu tobie, tobie, tobie i, i wam założę heada i... Co? Ej, ej, poczekaj, coś mi nie... A dobra, tu mam... Jaki on szybki, kurczę, był. Ba, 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 i hedziki, hedziki, chcie, hedziki chcę ich, he, he, ej, oni się wszystkich na nich wzięli, teraz się na mnie wzięli. Chodźcie tu, chodźcie, oj, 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 oj. No nie, nie przyprowadzaj do mnie ich. Bo na serio, bo nie chcę. O, mam jakby power. Mam power. Dobra. Ej, to coś taki... Aha, bo ja miałam wtedy supermoc. Mm, to jest łatwo branie. I tu... O kurczę, dawaj, dawaj, pojadę was. I co mi niby zrobicie? I co, i co? Ha, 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 ha. Oj, ty mi możesz coś zrobić. Ale na szczęście się nie martwię, bo chcę granata. To jest granat? Nie, to jest ta butelka. I chcę tego granata. No nie, no, ja naprawdę... Dobra. Typ N W K, typ N W K, dobra. Ja idę gdzieś na auto. Ja idę gdzieś na... Ja idę ten. Ja idę normalnie na górę. Ja będę z góry strzelał. I będę dostawał za to szmul. Uj, uj. I co? Uwie, uwie, uwziecie się na mnie? Uwziecie się na mnie? Dobra, wszyscy poro... A nie, nie wszyscy, dobra. Bo oni się tu respią. Szybko, szybko. O, o, ale fajnie. Fajnie jest ta gra. Mam już broń za dwa tysiące. Oj, oj, oj. Dobra, niech się zbierze tu grupka i ja was pęk granatem. Super. I kolejny granat. Co? I ja tu mam nożyk, to, to idę na nich z nożem. Dobra, ej, on ma nożyk, dobra, to, to nie mam noża.
Pójdę na, na to i na to. O, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. I to jest oto pokaz mojego występu tym pistoletem. <laughs> Nie żartuję. Ej, on ma do... On ma lepszy ten. A ja mogę się tu gdzieś schować? Kurczę. Żeby no tutaj chyba nie wejdą. Mam, mam taką nadzieję. Bo ich chcę zobaczyć. A można sobie kupić. A co? Co? Ej, oni tu mogą wskoczyć. Ja nie ma... Ej, no właśnie. Oj, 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 nie pomyślałem. A teraz ci hedzika będę dawał. Wow, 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 i go zabiję. Dobra. I porobieni, dobra. Tak, idziecie na nią? No dobra, to... Złoty, to jest gwiazdka? Aha, myślałem, że to jest złoty granat. Za bardzo teraz, za bardzo w to... Znaczy, no grałem w to, tylko że za bardzo nie jestem ten. I nie wiem, no właśnie... Co? Ha? Czemu na plecaku tą broń? Właśnie. Ja powinien mieć nożyk na plecaczku. Skla, skla, sklaczemy, sklaczemy. Bo ja nie mogę. Serio, gonicie mnie. To wam muszę dać heada, heada, heada. Pomocy, pomocy, pomocy. Hedzik, hedzik, hedzik. A ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę. Dawaj ich, dawaj ich, porobię ich, porobię ich. Ja wszystkich porobiłem. Może z, nie mam pomocą, nie wiem, czy ktoś mi pomógł. Aha, to nie. O, siema, zombiak. I C zombiak. A teraz strzelam w niego i mu heada dam. <laughs> Uj, co? To było takie... Teraz strzelam w niego, zabiję go i mu heada dam. O, chodź tu, czerwoniaku, chodź tu, czerwoniaku i zielony. <gasps> I piaszczysty, to jest piaszczysty? Okej, okay, porobiony. Dlaczego nikt nie wchodzi do środka, żaden zombie, tylko są na zewnątrz. Bringer if you... Ej, co tu się dzieje? Co? Ej, to jest super gwiazdeczka. Ej, tu wszyscy się uwzięli ten i ten. Oj, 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 oj. Chodź tu, chodź tu, gwiazdeczka. Nie, nie mogę gwiazdeczki. If the bringer...
Dobra, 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 dobra. Dobra, sześć. Za porobienie go. I teraz, a się porobię tego? A nie, nie porobię go. Pomocy, halo, ginę, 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 ginę. Nie, nie, jeszcze nie zginąłem, ale ginę powoli, ginę. Jak ja ich wszystkich pokonam? To jest pytanie. A, wejdą tu. Spryciule. Pójdą za mną tutaj. P... O nie. Dobra. Pong, pong. Ja nie mogę. No nie. A, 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 a. Dobra. Mam coś, bo no serio, taka grupka mnie goni. Ja nie mogę. No jest naprawdę ciężka. Ja z nim się dopiero teraz porobię. A on jeszcze nie jest porobiony. Chodź tu, chodź tu, Ice. Chodź tu, Ice. O kurczę. No chodź, no chodź, no, no. Co? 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 Aha. Nie, on mrozi, on mnie zamroził. O, trzydzieści dwa za Ice. Znaczy trzydzieści dwa, przepraszam. trzydzieści cztery, przepraszam. Coś mi się pomyliło. Teraz normalnie. Eee, dobra. Dostałem za niego jakiś szmal. Teraz ci pomogę. Zrobię to samo. Znaczy, masz to samo, tylko że mniej zombiaków niż... Dobra, poradził sobie. Ja bym poszedł na nich z nożami, ale nie chce mi się jakby. O, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie, chodźcie. On jest łysy. Co? No dobra. Dobra, dobra, dobra. To już prawie cały odcinek minął. To taki, czy jakby to było króciutko. Dobra. Nie, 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 tu mi coś wyskoczyło. Gonią mnie dwa zombiaki, okej. I teraz idziemy na jakiś zo- O, granacik, super, super. E, bierzemy go i teraz musimy porobić wszystkie zombiaki. Siema, heada ci dałem. Teraz tobie gram, dam kilka heada. I ciebie dam heada, tobie dam heada, tobie dam heada. O, kurczę. Te i te, muszę ich zabić. Chodźcie tu, chodźcie tu. O, op, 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 op. Ciągle mi się to wyświetla. Ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę. Bo bez nogi żyć nie mogę, dobra. Była jakaś taka reklama w ogóle.
Dobra. O. dziewięćset kasy, no. Aha, to jest jeszcze ten duży zombiak. I co mi zrobisz? A! Taki on do mnie podchodzi mi się, i się kładzie. Nie. I co ty? Aha, one mnie chyba goniły. Twój I C. A nie, on ma to samo, co ja miałem. Odwrócę ich odwagę. Odwa... Ja powiedziałam, odwrócę ich odwagę. Eee... Prawda? Co? Ja nie mogę, ja nie mogę. Dajemy ci hedyki, hedziki, hedziki. Dobra, coś poszło za mną. A te, i teraz tego... Tak naprawdę ja, ja pójdę tu. Siema. Siema. Aj, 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 tu nie mogę ten. A dobra, tu jest mój... O, dobra, okej. Dobra. Lecimy na zombiaki jakieś. Oho. Dobra. Boss. To gdzie jest ten boss? Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo, gdzie jest ten boss? Gdzie? U. Mogę się dać pochyla? Ej, kurczę, ten boss ma w sumie dużo H P. Teraz każdy idzie za bossem. No przecież pokonałem bossa. Co on ten boss robi? Takie pytanie. <gasps> Bo nie, tu się nie dało ten. Tosia. Tosia. Tosia, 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 Małosia. Co? Zapowiedziałam. Tosia, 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 Małosia. Dyry, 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 dyry. Ej, boss ma w sumie z tylu H P. Tyle H P, no to coś mu to oby zabrało. O nie. Nie, no ja mam mało H P. Trzeba mu dawać hedziki. Hedziki są bardziej ten. Najlepiej to w sumie być na górze gdzieś. Nie, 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 psorka, przepraszam. Teraz hedziki, hedziki. Co? Ej, on może rzucać tą kulą do mnie. On będzie do mnie rzucał. Ej, jak ja tego uniknąłem. Co? Dobra, mam mało H P, dajemy mu hedziki, więc no. Wow. Trzeba z niego, trzeba z niego korzystać i trzeba z niego brać. I co? Ja nie mogę, ja nie mogę, ja ciągle mu chcę dawać heady.
Nie, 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 nie. Jak mam strasznie mało H P. Tylko właśnie nie umiem unikać. Eee, proszę, proszę, umrzyj. Już musisz nie żyć. <gasps> Ja nie mogę, ja nie mogę. O, zginąłem. Mm, serio. Zombie, chodź. Ja chcę, żebyś mnie zabił. No, czy... Nie, no i tak cię tu odrodzę. Jeśli trzeba... Za jaką mapką jesteś, to nie wiem, gdzie będzie. I to już będzie na tyle w tym odcinku. To pa pa!